Witam Cię w kolejnym holistycznym czacie, w którym opowiem na temat przygotowania do postu warzywno-owocowego. Mamy czas Wielkiego Postu, więc to jest to bardzo ważny i dobry czas na to, aby wprowadzić pewne zmiany w swoim sposobie żywienia, czy też może przeprowadzić jedno, dwudniowy, czy też kilkudniowy post. W tym nagraniu opowiem Ci, jakie zmiany należy wprowadzić w pierwszej kolejności, aby przygotować organizm do większej zmiany, do poprawy stanu zdrowia, jak i również trwałej redukcji wagi. Ja nazywam się Paulina Borkowska, jestem dietetykiem klinicznym, jestem autorką procesu holistycznego żywienia. Jestem również współautorką trzech książek pisanych z doktor Ewą Dąbrowską, w którym dzielę się wiedzą na temat właśnie przygotowania do zmiany. W fazie pierwszej opisuję dokładnie, jakie elementy należy wprowadzić, zmienić w swoim życiu, aby przygotować się do zmiany zarówno postnej, jak i zmiany stylu życia. Niezależnie od tego, czy chcesz uzyskać redukcję wagi, czy remisję choroby, musisz wiedzieć, że post jest tylko jednym z elementów całego procesu zmian, które dadzą Ci remisję, redukcję wagi, jak i również poprawę stanu zdrowia. Jednak ważne jest to, aby się do tego również odpowiednio przygotować. I dzisiaj opowiem o dziesięciu najważniejszych wskaźnikach, które warto uwzględnić w procesie przygotowania. Pierwszy element jest to odpowiednia diagnostyka. Zawsze na samym początku zmian, które chcemy wprowadzić, warto zobaczyć i ocenić swój stan zdrowia po to, aby widzieć, jakie efekty udało nam się uzyskać, osiągnąć. Ponieważ jest to bardzo istotne, żeby postrzegać swoją zmianę nie tylko w perspektywie kilogramów, czy też centymetrów, czy też zmniejszonych ubrań, które używamy, ale również w poprawie swojego stanu zdrowia. Jest to bardzo istotne. Jeśli chodzi o tą diagnostykę, ja dzielę tą diagnostykę na diagnostykę domową i diagnostykę laboratoryjną. Diagnostyka domowa jest to diagnostyka, którą chciałabym, żebyś zrobiła sama przed sobą, żebyś spisała sobie, jaką masz wagę, jakie są centymetry Twojego ciała, ale również jakie masz objawy, jakie masz dolegliwości, z czym zmagasz się dzisiaj, po to, aby widzieć też proces zmian, które zachodzą. Nie tutaj wymieniłam również ankietę zdrowia. Jest to rodzaj domowej diagnostyki, którą wykonuję u moich pacjentów. Taka ankieta zdrowia jest dostępna na mojej stronie w w w kropka borkowska dietetyk kropka p l i w takiej ankiecie zdrowia pytam się o siedem różnych segmentów Twojego zdrowia i zwracam Twoją uwagę na to, jakie objawy możesz u siebie obserwować i zachęcam Cię do tego, aby ocenić, czy ten objaw jest bardzo intensywny, czy jest częsty, czy bardzo rzadko występuje w Twoim organizmie, po to, abyś mogła uzyskać sumę punktów stanu zapalnego i zobaczyć, jaki jest stan Twojego zdrowia. Czy on jest prawidłowy, czy jest on średni, czy może jest krytyczny. Ta ankieta zdrowia pokaże Ci, jaki jest stan Twojego zdrowia obecnie i następnie zachęcam Cię do tego, aby powtórzyć tę ankietę raz jeszcze po tygodniu, po dwóch, po miesiącu zmiany stylu życia, po przeprowadzonym poście, po to, aby zobaczyć, jak zmniejszył się, zmniejszyła się liczba punktów stanu zapalnego.
po to, aby zobaczyć, jakie efekty uzyskujesz, nawet takimi małymi zmianami, małymi krokami, które, do których dzisiaj będę Cię zachęcać. Wszystkie osoby, które wypełnią ankietę zdrowia, staną się również moim subskrybentem i otrzymają ode mnie systematycznie wiadomości mailowe z dodatkową dawką wiedzy, jak i również wideo edukacyjne, w którym omawiam, jakie kroki powinniśmy zrobić, aby stan swojego zdrowia poprawić. Zachęcam Cię serdecznie do wypełnienia tej ankiety. Ankieta zdrowia jest całkowicie darmowa, znajdziesz ją wchodząc na moją stronę zaraz na początku. Zachęcam Cię serdecznie do jej wypełnienia, sprawdź stan swojego zdrowia. Kolejną taką domową diagnostyką, do której Cię zachęcam, jest zmierzenie ciśnienia krwi. Również glukoza. Jeżeli masz glukometr, zmierz swój poziom glukozy, aby zobaczyć, czy może stan przedcukrzycowy Ci doskwiera, czy też może cukrzycę, czy też po prostu ocenić, jaka jest Twoja gospodarka węglowodanowa. Kolejnym elementem diagnostyki jest to diagnostyka laboratoryjna. Tą diagnostykę zachęcam również do wykonania przed postem, czy też przed zmianą jakąkolwiek stylu żywienia, po to, aby ocenić stan swojego zdrowia. I tutaj możemy wykonać morfologię podstawową, lipidogram, O B, również potwierdza nam stan zapalny, żelazo. Żelazo jest bardzo istotne, aby zbadać jego poziom przed postem, czy też przed zmianą stylu życia, jeżeli jesteś nastawiona na redukcję, czy też na w ogóle poprawę funkcjonowania, ponieważ żelazo jest bardzo ważnym elementem, kluczowym. Pamiętajmy, że tłuszcz spala się w warunkach tlenowych, więc jeżeli brakuje nam żelaza, mamy anemię czy też niedokrwistość, to w naszym organizmie brakuje żelaza, który transportuje tlen do komórki, czyli hemoglobina jest uboga w żelazo, mamy anemię i nie mamy wystarczającej ilości tlenu w komórce, przez co nie jesteśmy w stanie spalać tkanki tłuszczowej efektywnie. I niezależnie od tego, jak bardzo redukujesz kaloryczność, niezależnie od tego, jak mocną, silną masz wolę walki i niezależnie od tego, ile ćwiczysz, nie jesteś w stanie osiągnąć trwałego rezultatu, czy też to, co osiągasz, jest niemiarodajne do tego, co mogłabyś osiągnąć, gdybyś poprawiła w pierwszej kolejności stan swojego odżywienia. I tutaj nie zachęcam do stosowania suplementacji, ale zwrócenie uwagi na to, jak żywieniowo możesz poprawić stan swojego odżywienia, jak możesz wprowadzić produkty bogate w żelazo, czy też poprawić jego przyswajalność, zastanowić się troszeczkę nad przyczyną tego, dlaczego mam anemię. E, oprócz żelaza warto wykonać również próby wątrobowe, ponieważ pamiętaj, że wątroba jest organem, który, który będzie odpowiadał za Twoją detoksykację. Post jest silnym detoksem, więc jeżeli masz problemy wątrobowe już na samym początku, to może okazać się, że przejście postu będzie dla Ciebie zbyt trudne. Dlatego warto wzmocnić, czy też troszeczkę zregenerować swoją wątrobę, stosując odpowiednie przygotowanie, wydłużając ten czas przygotowania, czy też realizując krótkie, jednodniowe posty, czy też półposty, Po to, aby ten element detoksu był troszeczkę bardziej rozłożony, nie tak intensywny, nie tak mocny, ponieważ może okazać się, że Twój organizm nie jest w stanie tego przerobić w takim tempie, w jakim Ty byś tego chciała. Trzeba dać sobie trochę czasu. Skontroluj swój poziom właśnie markerów wątrobowych, zobacz, jaki jest stan Twoich nerek, czyli zbadaj sobie swój mocz, ponieważ to też będzie bardzo istotne. Przez mocz wydalamy bardzo dużo toksyn, również filtracja nerek jest bardzo intensywna podczas postu. Jest to bardzo istotne, żeby sprawdzić, jaki jest stan Twojego zdrowia i zobaczyć, na ile możesz sobie pozwolić w tej zmianie, w którą chcesz wprowadzić. Taką troszeczkę bardziej zaawansowaną diagnostykę proponuję dla pacjentów, którzy mają już stwierdzone jednostki chorobowe, czy też chcą zbadać troszeczkę więcej swoje ciało i zobaczyć, w jakim stanie się znajdują. I jest to na przykład badanie insuliny. Insulina jest to hormon tycia, która powoduje, że jeżeli mamy stany zapalne, poziom insuliny jest bardzo wysoki, przez co nie jesteśmy w stanie wejść w ketozę odżywczą, czy też w głębo-, głębszą autofagię, czyli to odżywianie wewnętrzne, czyli te nasze, ta nasza regeneracja może nie być tak wysoka, tak dobra, tak efektywna, jakbyśmy tego chcieli, jeżeli mamy wysoką insulinę. Insulinę możemy obniżyć właśnie w fazie przygotowawczej i do tego Cię zachęcam, żeby wprowadzić tę zmianę i dać sobie szansę na jeszcze lepszy efekt postu, czy też diety, który chcesz zastosować. Białko C R P pokazuje również stany zapalne. Cysteina jest to taki wskaźnik, który jeszcze lepiej niż lipidogram pokaże Ci Twoje ryzyko choroby miażdżycowej, choroby niedokrwiennej serca, czy też ryzyko zawałów serca. Warto zrobić to na samym początku, żeby ocenić swa-, stan swojego zdrowia. Również witaminy, witamina D trzy, witamina B dwanaście, witamina B dziewięć. Są to witaminy, które często mamy niedobór, zwłaszcza witaminę D trzy. Badania pokazują, że około osiemdziesiąt procent z nas ma niedobór witaminy D trzy. Dlatego sprawdź jej poziom, dostosuj odpowiednią suplementację, dawkę, abyś nie miała dylematu, czy stosować suplementację post-, na poście witaminy D trzy, ponieważ później rodzi, rodzi się pytanie, jaki rodzaj suplementu, czy będzie zahamowana autofagia, czy też nie. Dlatego ja rekomenduję w pierwszej kolejności sprawdź swój organizm i zobacz, czego potrzebujesz, uzupełnij to w fazie przygotowawczej, po to, aby dostarczać organizmowi podstawowe narzędzia do walki ze stanami zapalnymi, do regeneracji. On tego potrzebuje, tak jak potrzebujemy cegły, gieł do budowy domu, tak nasz organizm potrzebuje narzędzi do walki, do zmiany, do regeneracji, do poprawy. Musisz to uzupełnić, aby mieć efekty postu, które są widoczne i które zostaną z Tobą na dłużej. Warto również zbadać hormony tarczycy, aby zobaczyć, jaki jest jego, ich poziom i jednym elementem przygotowania jest uzupełnienie niedoborów. Tak jak powiedziałam, musimy mieć zasób narzędzi do tego, aby działać. I bardzo istotne jest to, aby w tej fazie przygotowawczej, to też w fazie diety między postem, czyli po prostu stosując zdrową, holistyczną dietę, musimy uzupełnić niedobory i to jest nasz cel. I warto te niedobory uzupełnić również przed postem.
I tutaj zwróć uwagę na witaminę D trzy, tak jak powiedziałam, bardzo kluczowa witamina, omega trzy kwasy tłuszczowe. One będą odpowiadały za Twoją regenerację, one będą wspomagały również walkę ze stanami zapalnymi. Uzupełnij żelazo, stosując odpowiednią dietę, tak samo cynk czy też selen, witaminy z grupy B. Możesz zastosować suplementację, ale jest to ostateczność. W pierwszej kolejności powinniśmy zmienić dietę na taką bardziej odżywczą, zastanowić się nad przyswajalnością tych składników, które spożywamy, nad tym, żeby ta dieta była jak najbardziej wartościowa, pełnowartościowa i dzięki temu uzupełniała te wszystkie elementy. Ponieważ zdrowe warzywa, zdrowe produkty bogate w te witaminy będą uzupełniały nam zawsze coś więcej niż tylko jeden pierwiastek czy jedną witaminę, będą działały znacznie bardziej kompleksowo niż witaminy w suplementach. Do tego Cię bardzo mocno zachęcam. Na temat zdrowej i holistycznej diety będę mówić w kolejnych holistycznych czatach, do których Cię zapraszam i tam dowiesz się, jak uzupełnić najszybciej wartości odżywcze, witaminy i minerały. Kolejnym elementem przygotowania jest nawodnienie. Nawodnienie jest kluczowym, e, e, kluczowe, ponieważ pamiętajmy, że detoksykacja polega na tym, że usuwamy bardzo duże ilości toksyn, metabolitów, ksenobiotyków, pozostałości leków czy hormonów. My się oczyszczamy i żeby móc się oczyszczać, musisz odblokować kanały detoksykacji, czyli musisz, posta- musisz zadbać o to, żeby wypróżniać się regularnie, o to, żeby pocić się i o to, żeby Twój organizm pozbywał się w taki sposób tych toksyn. Musimy nauczyć się pić odpowiedniej ilości wody, bo dzięki temu jesteśmy w stanie przeprowadzić post i zmienić styl życia. Woda się zawsze powtarza we, we wszystkich zaleceniach, dlatego też jest to element, który Cię nie ominie. Musisz nauczyć się więcej pić wody i w jakiś sposób to nawodnienie swoje poprawić. Możesz je skontrolować, możesz sprawdzić. Zachęcam Cię raz jeszcze do wypełnienia ankiety zdro-, ankiety zdrowia i zapisania się do mojego newslettera, ponieważ tam wysyłam również więcej informacji na temat prawidłowego nawodnienia, jak i również udostępniam wideo nagranie, w którym dokładnie tłumaczę ten proces nawadniania organizmu i, i udostępniam P D F, w którym opisuję, ile, jak wyliczyć swoje zapotrzebowanie na wodę, jaką wodę pić i jak poprawić swoje, swój stan nawodnienia. Kolejnym elementem, który jest bardzo ważny w etapie przygotowawczym, jest to eliminacja przetworzonej żywności. Przetworzona żywność zawiera duże ilości dodatków, konserwantów, które są dla nas uzależniające i co więcej negatywnie wpływają na stan naszego zdrowia i powodują, że mamy bardzo duże ciągnoty do czegoś słodkiego, do czegoś słonego, do po prostu czegoś niezdrowego. Dlatego już na tym etapie przygotowawczym wyeliminuj te produkty przetworzone, będzie Ci o wiele łatwiej przeprowadzić post i nie będzie on dla Ciebie takim dużym obciążeniem, jaki jest dla osób, które są bardzo mocno uzależnione od przetworzonej żywności.
I kolejnym elementem przygotowania jest wprowadzenie warzyw. Oprócz tego, że eliminujemy przetworzoną żywność, musimy zadbać, aby coś w ich miejsce, w tej przetworzonej, miejsce przetworzonej żywności dodać. I to powinny być warzywa. Pamiętaj, że element jedzenia warzyw jest to element stały w zdrowej diecie, więc jeżeli będziemy jeść tych warzyw dużo na poście, na fazie, fazie przygotowawczej, to te warzywa muszą również z nami zostać, aby te rezultaty, które osiągnęliśmy, również były dla nas trwałe i z nami zostały. Pamiętaj też, że to, że na przykład nie lubimy jakichś warzyw, jest to kwestia wyuczenia. My możemy nauczyć się jeść więcej warzyw, możemy poprawić, zmienić nasze smaki, nasze preferencje organoleptyczne. Jest to kwestia troszeczkę pracy nad sobą, pracy nad swoim, e, e, swoimi nawykami i też jak i również umiejętność przygotowania tych warzyw. Więc stawiam tutaj też na edukację, aby dać sobie szansę, żeby te warzywa w większej ilości spożywać. Zachęcam bardzo mocno, aby również w elemencie przygotowania pojawiły się kiełki. Kiełki są takim bardzo dobrym źródłem wszystkich witamin i minerałów, jak i również przede wszystkim dla osób, które nie lubią tych warzyw albo mają problem, żeby jeść duże ilości warzyw, kiełki będą bardzo pomocne, ponieważ zobaczmy, okazuje się, że w małej porcji kiełków możemy sobie dostarczyć jakby dużą porcję warzyw. Ja bardzo często te kiełki spożywam, jak jestem na mieście, czy też jestem na wyjeździe, ponieważ mała porcja kiełków dostarcza mi dużą zawartość wartości odżywczej. Kiełki są dostępne w bardzo dużej ilości sklepów w Polsce, w marketach i możemy je jak najbardziej sobie kupić, po prostu zjeść jako przekąskę, czy jako dodatek do kanapki, dodatek do sałatki. I dzięki temu nie musimy jeść tysiąca gram warzyw, możemy zjeść pięćdziesiąt czy też sto gram takich kiełków i dostarczyć sobie o wiele więcej wartości. Bo zobaczmy, pięćdziesiąt gram kiełków brokuła odpowiada jednemu brokułowi, czyli około czterystu pięćdziesięciu gram warzyw. Jest to dobre, dobre wskazówka dla osób, które nie lubią, nie potrafią jeść warzyw, żeby zacząć w taki sposób, po prostu zmotywować się do tego, żeby zjeść kiełki i uzupełnić i wprowadzić już tą wartość, dać organizmowi szansę, żeby on mógł działać i robić resztę. Kolejnym elementem przygotowania są kiszonki. Kiszonki bardzo fajnie będą poprawiały nasz układ pokarmowy, zmieniały naszą florę jelitową na taką bardziej przyjazną, dzięki czemu wchłanialność tych witamin, które dostarczamy sobie w pełnowartościowej, holistycznej diecie, będzie o wiele, wiele wyższa. Dobre i zdrowe bakterie decydują również o tym, ile kalorii przyswajasz, ile wartości odżywczej przyswajasz, jak się czujesz, jak, więc to jest bardzo istotne, aby zadbać o ten układ pokarmowy, o biosom, który będzie korzystnie wpływał na całe efekty, na wszystkie efekty, które możemy uzyskać w poście, jak i również w diecie. Kolejnym elementem są zdrowe tłuszcze.
Zdrowe tłuszcze są bardzo ważne i my nie możemy pomijać tych tłuszczy we zdrowej diecie. Przede wszystkim w fazie przygotowawczej, ponieważ tłuszcze pomagają nam utrzymać uczucie sytości, jak i również uczymy, jedząc tłuszcze, wymagamy od naszego organizmu, żeby te tłuszcze zostały spalane. Więc jeżeli zachowaliśmy, jeżeli wprowadziliśmy wszystkie pozostałe elementy, które dzisiaj omówiłam, do naszej diety i wprowadzimy również zdrowe tłuszcze z ograniczeniem przetworzonych produktów, z ograniczeniem węglowodanów, to nasz organizm będzie zaczynał spalać większe ilości tłuszczy, dzięki czemu wejdzie troszeczkę bardziej w ketozę odżywczą, co jest elementem bardzo istotnym w przygotowaniu do postu, ponieważ post jest też ketozą odżywczą, czyli stanem, kiedy my spalamy duże ilości tłuszczu, więc jeżeli przygotowujesz się w odpowiedni sposób, to jesteś w stanie uzyskać lepsze rezultaty na poście, jesteś w stanie lepiej przebiegać ten, przejść ten post, nie tak, nie będzie on dla Ciebie takim dużym obciążeniem, ale przede wszystkim poprawisz swój metabolizm, będziesz mogła uzyskać lepsze rezultaty, lepsze wyniki, ale przede wszystkim będzie dla Ciebie łatwiejsze utrzymanie tych rezultatów. Pamiętaj, że tłuszcze powinny być zdrowe, jest to bardzo istotne i na to wpływa sposób przygotowania, przechowywania, o czym mówiłam w poprzednim holistycznym czacie, do którego Cię zachęcam, jeżeli go jeszcze nie przesłuchałaś. Kolejnym elementem przygotowania są zioła i przyprawy. Jeżeli jemy przetworzoną żywność, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mamy bardzo dużo intensywnych smaków. Dlatego też jeżeli z takiej żywności od razu przejdziemy na żywność postną, posiłki postne, może być nam ciężko, może być nam trudno. Dlatego warto wprowadzić zioła i przyprawy już na tym etapie przygotowawczym i zostawić je również oczywiście później w, na wychodzeniu czy też na zdrowej diecie, ponieważ one będą poprawiały smak naszych posiłków, będą dawały nam lepsze uczucie sytości i my będziemy po prostu bardziej nasyceni, będziemy się dobrze czuli po spożyciu takiego posiłku. Co więcej, zioła i przyprawy mają bardzo dobre działanie. Posiadają one liczne związki, które nie są obojętne dla naszej detoksykacji, nie są obojętne dla naszego zdrowia i warto je wprowadzać. Pomagają one uzupełnić e, niedobory, ale też przede wszystkim detoksykować, na przykład usuwać metale ciężkie. Jest to bardzo istotne, zwłaszcza na poście. I ostatnim elementem, do którego Cię, do którego Ciebie zachęcam, jest wprowadzenie już na tym etapie przygotowawczym półpostu, czyli zastanowić się dokładnie, zobaczyć, w jakich oknach żywieniowych spożywam swój posiłek, o której godzinie zaczynam, o której kończę, ile wynosi to okno żywieniowe, czy wynosi ono dwanaście, czy czternaście godzin, czy też może mniej. Postaraj się w pierwszej kolejności nie jeść po godzinie osiemnastej. Dzięki temu, jeżeli jesz na przykład śniadanie o godzinie szóstej, już masz ilość, sporą ilość godzin bez jedzenia. Jest to tak zwany półpost. Postaraj się, żeby w pierwszej kolejności było minimum dziesięć godzin bez jedzenia, później dwanaście, czternaście, szesnaście i w taki sposób będzie Ci o wiele łatwiej, pomoże Ci to w realizacji postu na kolejnym etapie.
Jest to dziesięć elementów, które warto wprowadzić w swoim żywieniu w fazie przygotowawczej przed postem, jak i również jeżeli decydujesz się na jakąkolwiek zmianę, są to elementy, które pomogą przygotować Twój organizm do detoksykacji, jak i również spalania tkanki tłuszczowej. I już teraz zapraszam Cię do kolejnego nagrania, w którym opowiem o realizacji postu. Podzielę się z Tobą wskazówkami najważniejszymi, które warto wprowadzić i które warto mieć na uwadze, realizując post. Jeżeli uważasz, że to nagranie może pomóc komukolwiek z Twoich znajomych, czy też Twojej rodziny przejść post, czy też po prostu przygotować się do zmiany diety, wprowadzić najważniejsze elementy, zachęcam Cię do udostępnienia tego nagrania. Jak i również napisz w komentarzu, daj mi znać, co myślisz, na jakim etapie jesteś. W zależności od tego, gdzie teraz jesteś, zachęcam Cię do tego, abyś stała się moim subskrybentem, poobserwowała mój profil, czy też polajkowała. Dzięki temu dostaniesz informację o kolejnym holistycznym czacie. Już teraz dziękuję Ci bardzo, że przesłuchałaś to nagranie. Życzę Ci powodzenia w prowadzeniu tych pierwszych dziesięciu zmian w Twoim żywieniu i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Pozdrawiam Cię serdecznie.